Do białego rana tulą się kocurki siedzące na kolanach. Górę, górę! Szalonej nocy noc jest w nas, niech się zatrzyma dzisiaj czas.
Witamy, witamy serdecznie.
Jak wam się grało dzisiaj wieczorem?
No powiem tak, smerfastycznie.
Darek i to jego określenia. Ja się bawiłem świetnie, według mnie publiczność też bawiła się świetnie, a o to chyba chodziło.
Dobra, jak zaczęła się wasza przygoda z disco polo?
Nasza przygoda z...
Tak, to wszystko moja wina.
Tak, to jego wina, to przez niego to robimy, a tak naprawdę była taka szybka akcja i przygoda też z telewizją. Był taki casting, wzięliśmy w nim udział, udało się go wygrać. W nagrodę mieliśmy taki debiutancki występ właśnie tutaj w Glinojecku 7 lat temu. Wróć, 8 lat temu, bo to było jeszcze w 2006 roku z zespołem Weekend. I tak się to wszystko zaczęło, poszła piosenka Chodź kochanie, potem za tym Zaufaj mi, czyli Kanikuły i tak dalej, jak już się ruszyła, tak już cała lawina No, także płynie to tak fajnie sobie i spotykamy się znowu w Glinojecku po takim fajnym czasie.
Dzisiejsze czasy Ta dziewczyna to facet.
Ja już podobno jako gwiazdy my występujemy, o, przynajmniej tak słyszałem.
Jak wspominacie swój koncert w Glinojecku?
Ale który pierwszy? Czy...
Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
No słuchaj, to była taka trochę stresowa, gdyż pierwszy raz w takiej innej wersji, inny występ, całkowicie inny, nowa piosenka, ale no publiczność i wtedy bawiła się fenomenalnie. Dzisiaj pokazali drugi raz, na co ich stać, no bardzo miło wspominamy, cieszymy się, jesteśmy praktycznie prawie u siebie, naprawdę super.
Casting dla młodych zespołów, które kiedyś występowały na weselach, a chciałyby spróbować swoich sił na dużej scenie, disco polo. Casting wygraliśmy i nagrodą było to nagranie potem w telewizji, występ, tak dalej i również ten występ, który był zarejestrowany przez telewizję, o którym wspominaliśmy, ten nasz pierwszy występ w Glinojecku 8 lat temu. Tak to mniej więcej wyglądało w skrócie.
W składzie jest was czterech. Dlaczego dzisiaj byliście w takim składzie, a nie w pełnym?
To taka długa historia, no ale Arkadiusza z nami nie ma, ale to tylko i wyłącznie z powodów rodzinnych. Miał takie rodzinne sprawy do załatwienia, nie będziemy mówić, wnikać, ale jest dobrze, dajemy radę, mamy nadzieję i wiemy, że duchem na pewno jest z nami, z całą publicznością z Glinojecka.
Dwa razy byliście w programach talent show. Za drugim razem nie było zbyt przychylnie w waszą stronę. Będziecie próbować jeszcze dalej?
Nie, dlatego, że mamy sygnały od osób, które twierdzą tak, że my już jesteśmy na takim poziomie, jesteśmy na tyle znani, że takie programy, programiki jak Must Be The Music i tym podobne nie są nam potrzebne, bo po prostu mamy już jakąś swoją renomę, mamy jakąś swoją markę i swoją publiczność i tego nam nie potrzeba, nie dogodzimy takim jurorom, którzy są w Must Be The Music czy tych innych programach talent show, czego nie będziemy chyba raczej sprawdzać, czy w jednym, czy w drugim programie.
No to my dziękujemy bardzo, życzymy powodzenia, dalszych sukcesów i wszystkiego, co jest najlepsze.
Dziękujemy bardzo, jeszcze raz pozdrowienia dla Glinojecka. Na pewno Was odwiedzimy jeszcze raz, może na jakimś koncercie, może na jakiejś innej imprezce, także widzimy się na pewno kiedyś. Do zobaczenia, cześć.